Blisko. Na razie nie lecę, bo zaraz mnie typu wali znowu i będę od nowa leciał. No, głupek na głowę spada, jak chce skakać. Nie ogarniam go.
Lol.
Skacze do góry i na głowę leci. To jest dobre. To mi z tego mam naprawdę.
Ej, tu jest żołnierz, ale go na kurwie zaraz, chodź tu szmato.
Ale... Gdzie ty jesteś?
Jakiś pedał tu stoi.
<laughs> Trzeba cię dalej.
<laughs> Ale go załatwię zaraz. Jaki cienias.
A gdzie ty jesteś? Ty jesteś koło twierdzy? Nie.
Nie, jakiegoś tutaj Asmodiana znalazłem i muszę go narąbać. No nie uciekaj, penisie.
A gdzie jesteś? A gdzie ty jesteś? Na jakiej mapce?
No, koło ciebie jestem niedaleko.
To czekaj, spróbuję cię znaleźć.
No i dostał w pizdę. <laughs> Dobra.
<laughs> Jaki żarcik.
<laughs>
<laughs> Żartowałem.
Ojej.
Czarodzieja choć zobaczymy, czy będziesz taki mądry. O, czarodziej się obudził. Uuu, mieliśmy misję. No chodź, pokażę ci jak ja ma kasy na głowę.
No już lecę, no.
Ma dwa rogi mój i się cieszy. Za co on mnie ubił? Spytasz go po angielsku, czemu mnie zabił?
Ten?
No jest taki 40 level, czarodziej twierdzy.
No ale to są moby, to nie jest inny gracz.
Tak?
No.
I taki kozak?
No.
To stwór niby?
No tak.
Ja nie wierzę w to.
No ja ci mówię, że to są moby.
O kurde, i taki kozak. To czekaj, spróbuję go uwalić zatem. O! Będzie ciężko.
Ej, to nie wal, bo ja zaraz tam będę.
No lej go! Czekaj, sprawdzę jaki cienki jestem. I tak go nie zabiję.
Ale ja już jestem obok, no poczekaj na mnie, ja pierdzielę.
O kurde, ja tam uciekam.
O, świetnie, zauważył mnie jeden pedał. O.
No chodź, masz tego stwora.
Teraz to się...
Nic mu nie zrobię, nic mu nie zrobiłem.
A ja jednego właśnie muszę nawalać, bo mnie zauważył.
Ej kurde, kozak niezły jest.
Czarodziej twierdzy? Ja go załatwiłem właśnie.
No.
Cięcy są.
Co? No ja to wnoszę. No ja mam 26 level, dobra, ja z tymi misjami chyba się pohamuję. Na razie. Wrócę do tych standardów.
Czekaj, dojdę do ciebie.
Kurde, ale ten czarodziej to jest cieniarz jednak. Raczej zaklinacz na początku.
Gdzie ty jesteś? Aha, już cię widzę, no.
<clears throat> No wow, zaraz ci pokażę, jak skaczę na bany.
To rób Yamakasi, no, dawaj.
Ale to nie tu, to tutaj. Czekaj, kawałek dalej, o tutaj. Patrz, jak będzie dupek na głowę skakał.
No, pokaż.
Widziałeś? O kurde, lecę. <laughs> Widziałeś?
<laughs> O shit.
Weź to nagraj.
O.
Potem mi wyślesz. Patrz.
Jezus Maria, jaką ja mam zwała, jak ty w tej piżamie tak lecisz w dół.
Skaczę. Zobacz. Patrz, patrz. Czekaj, nie tu, ale patrz, teraz poleci na dół? Nie. Tutaj poleci.
No wiem, mi też tak spada głową w dół.
Yamakasi.
<laughs> Ja pierdzielę.
Yamakasi. Ja. I lecimy. No ja jeszcze i tak wracam, kurde, bo chcę nowe skille Robimy Yamakasi?
Spoko. A gdzie ty jesteś w ogóle?
Lecimy w dół.
A, tu jesteś.
Stoję.
No to rób pierwszy Yamakasi, ja skoczę zaraz za tobą. Poczekaj, żebym to ładnie nagrał. No, dawaj.
Czekaj, zobaczę, czy spadnę. Czekaj, czekaj, spróbuję tak usiąść. Może spadnę. <laughs> Ale zobacz, zobacz to, chodź. Zobacz, ty, połowa siedzi tam, ale nie spadnę, nie? Też tak chcę umieć.
<laughs>
Zobacz to, ty.
No widzę.
Sobie tylko nogi do łydek, nie? Weź tak usiądź, nie? No zobacz.
Nie, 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 nie.
Zobacz. <laughs> Ojeju, ja spadam.
Ej, ej, nie, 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 nie umieraj. Ej.
<laughs>
<laughs> Umarłem.
Czemu nie poleciałeś?
No bo mi się
Myślę, że obelisk zamienia
Co?
zablokowały skrzydełka.
Dave'a w normalny.
Yamakasi miał poczekać, a i zrobił.
Poczekaj, jeszcze raz lecę.
Dokąd chcesz się udać?
Ale aż tak z daleka?
No, poświęcę się.
Miłej podróży.
Albo nie, spotkajmy się gdzieś indziej. Może do tego głównego miasta pójdziemy, co?
No ja do Shankru, czy jakoś tak chciałem iść.
No, to ty tam idź.
Ale ja nie rozumiem, ty, on wstaje normalnie i żadne stopy nawet nie stoją na ziemi, ale wstaje, nie? <laughs> Jakaż mała, ty.
Magia.
No, to jest kurde w końcu zaklinacz, nie?
To jest magia świąt.
Dobra, robię to Yamakasi. Uuuu.
<laughs> Nie.
Jo, zielono! Zielono i umarłem, zaraza.
Kurde, gdzie tu teraz teleporta zrobić? I am not, I am... Nie, I am love it. I am not, I love it. Ja jestem nobem, ja kocham to.
Tak.
Połączyłeś się z tym miejscem. Uzdrowiciel dusz. Kurde, jakiś koleś biega ze świnką.
Lol.
Zaraz zjem to na kolację. Słyszałeś?
Kup mi buty, zabierz do kina, kup mi drinka, tak mówi świnka.
Aha, okej.
Też z chęcią częściej
Bracia Figofagot, ty tego nie znasz, nie?
Oby wszystko poszło zgodnie z planem.
Znam, wysyłałeś mi tam parę kawałek.
No.
Zwałem mają tak gorsze świece od nas.
Ja mówię, kocham cię. Ona na to stówę kosztuje. Ogólnie tam śpiewa ten koleś, co robi głos za Kapitana Bombę, nie?
Tak?
No.
O, to fajnie wiedzieć ty. Słuchajcie, tempy. Uje. Ale przecież ja nie rozumiem, przecież uj jest tępy, ne?
No.
To jak mogą być tępimi, skoro mają tępego już?
No ale może Kapitan Bomba ma ostrego.
Nie wnikam.
Ej, ja idę zobaczyć tą choinkę, bo pewnie stoi na głównym tym placu.
Jestem Maciej. Jestem Maciej.
Dobrze.
Jestem Maciej.
<gasps> Widzę choinkę! Such beautiful choinka.
A ja szukam obeliska i nie mogę znaleźć.
This choinka is so beautiful.
Ojej.
Don't you think?
Jest choinka.
Don't you think libido? Don't you think libido? Oh fuck, ale ty jesteś brzydka, mój Boże.
Tak jak ja widziałem na tym.
Uuuu.
No. Jak ja widziałem dzisiaj, jak Marcin Zastawny udostępnił zdjęcie, idealny piersi.
Idealne piersi?
Na Facebooku, no czy tam idealne cycki.
Ej, ej, ale czekaj, bo ja teraz chcę... <gasps> Jest choinka! Choinka, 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 choinka.
A teleportera nie ma. No nie.
Uuu.
Tylko obelisku powinien być teleporter?
Co?
Koło obelisku powinien być teleporter, czy nie?
Nie, teleporter masz w tym. Przy tym kolesiu, co lata, nie? Przy tym takim.
Jak ci się teleportowała do Sanctum, a jestem w Elten, czy jakoś tak.
Kup artykuły świąteczne. Żółta koszulka z...
Za co to jest? Moneta święta krabów? Ja mam coś takiego?
Fascynujące. Chyba masz.
Chyba nie. Bo nie mogę kupić. Czyli nie mam.
Peszek.
Żelazna moneta, brązowa moneta, srebrna, platynowa i złota. Nie mam tego gówna.
Gdzie tu jest teleporter?
Piękną dziś mamy pogodę. Jank, jank.
Kurde, oszaleję. Dlaczego jest skrzynka pocztowa, no? Wiesz?
Czekaj.
Kurde, no, gdzie jest to?
Ojej, jak to miło.
Chyba do szakru mnie doleczę.
Podejrzany alchemik.
Jaki debil. O, nie, nie, nie.
Ej, dostałem jakieś klucze do
No.
skrzyni skarbów, czujesz to?
Nie, bo nie poczułem.
Ile tych kluczy dostanę? Jeden klucz.
Tyle, ile masz.
Mam jeden klucz i mam 3 skrzynie skarbów. Mam 3 skrzynie pierwszorzędne i mam 6 zwykłych. Którą mam brać?
Sorry, zamuliłem.
<laughs> Dobra, już nic.
Ty masz jakieś skrzynię i nie wiesz, którą brać?
Potrzebuję do tego klucza, no przecież używam, no ja pierdzielę.
Masz jakąś skrzynię i nie wiesz, którą...
Zwyczajną skrzynię skarbów, ale gówno. To sobie otworzę tą. To wygląda... Nie, chcę tej!
Jaki ty wybredny.
Chcę tą.
Ale ty wybredny jesteś.
Ciekawe, co tu będzie. Medal walki. I po co mi to?
Medal walki jest...
Nie mogę tego sprzedać, to po co mi to? Ja pierdzielę.
Medal walki...
Mam medal. I co, i mam się cieszyć? Ja pierdzielę.
Medal walki jest nic. Nie warto. Kurde, nie mogę znaleźć tego. No. Teleportera. I am dar.
Posłaniec, który leniuchuje w Elian. Aha, czyli teraz do Elian muszę polecieć.
Do Elion? Do Elion?
Elian. Zwój powrotu do Elian, proszę bardzo.
Kurde, nie wierzę. Mogę lecieć dalej.
Muszę nakurwić jakiegoś czerwononosego Grankera.
Zachowuj się.
No muszę mu narąbać i wtedy zostanę gruby hajs.
Wyobrażasz sobie? Gdzie jesteś?
Elten.
Dostaniesz w czapę.
Chyba ty.
Nie, bo ja mam 44 level, lol.
<clears throat> Chodź na Metina.
Nie chcę.
To tam kurde polecisz na jednego skilla.
Nie chcę.
Tak.
Nie. Gdzie jesteś, ty czerwononosy penisie?
Ja chcę do teleport... Ja chcę do Sancrum lecieć, a nie mogę. A wiesz dlaczego?
Nie.
Ty wchodziłeś do działa? ET6 armata?
Tak, wchodziłem tam.
Wchodziłeś?
No.
I co, fajnie się strzelało?
Z tego się nie da strzelać. Albo przynajmniej ja nie umiem.
Jesteś nobem?
Ej, muszę go zajebać. Ale dostaniesz w pizdę, stary. O! A masz. Ej, dlaczego on nie umiera? To jest nie fair.
Jesteś za słaby.
Okej, rozumiem, pójdę i się tym zajmę, więcej mnie nie bij. No. I po robocie.
Zabiłeś go.
A nie, jeszcze jakieś cungle muszę od niego wziąć.
Zabiłeś go. Bum. Leżysz.
Dobra, nie ogarniam, o co chodzi.
Twoja wyobraźnia.
<laughs> Cały czas napierdzielam takiego chomika lancą po plerach i tyle.
Przedmiot znajduje się zbyt daleko.
I nie umiera.
I nie umiera. Ani nic z niego nie wypada.
Jak się z tym czujesz?
Zostaw mnie w spokoju, dlaczego mnie bijesz?
Bo go zaczepiłeś.
Co?
Bo go zaczepiłeś.
No wiesz, tak po plerach. Okej, rozumiem. A, to już mówił.
O, na plet.
Dobra, nie wiem. Głęboko to mam.
Na plet. Na plet.
Dobra, gdzie ty jesteś? W Elten.
Elten.
To idę do Elten.
I nie mogę, kurde, wrócić do Sancrum, bo nie mogę teleportera znaleźć. I am noob. Nie wiesz o tym?
Okej. Dobra, już lecę. Do ciebie.
Dobra, leżysz.
Kiedyś cię znajdę.
Bum. Zrobię misję jeszcze.
Znajdę cię. Kiedyś cię znajdę. Jestem już coraz bliżej.
No i to ja rozumiem. Nie atakują bez powodu. A te szczury głupie od razu się rzucają.
A kto ci nie atakuje od razu? Bez powodu?
Stwory.
A stwory.
Stwory.
Myślałem, że jakiś koleś może. Bym go najebał.
<laughs>
Jak tego kolesia, kurde, w Richlandzie.
Ja. Kurde, to by się przydało, ne? 40 level to już nie jest 26.
Ciekawe, z którego levelu tamten był. Przecież on mi chyba nawet połowy życia nie zabrał.
40 level.
Nie, nie 40 level. Ten wcześniej, co ja mówiłem, że co tak zacieszałem, że go zabiłem.
A. Byłeś twardy. Miałeś twarde jaja.
Twarde jajniki, bo gram laseczką.
No tak, zapomniałem. Twarde jajniki. Widzisz, jak lecisz szybko? Ja mam z tego zwały, ty. Zabiję te stwory i chcę kurde do Sankrum polecieć, a ty wbij 45 i nowy skille weź.
Nie, dzisiaj nie będę wbijał.
Czemu?
Nie chce mi się. I mam jeszcze, kurde.
No zobacz, ty. Taki głupi stworek idzie, ja się stoję, ne?
No.
Dobra, wysyłam, czekaj, no bo nie zaznaczyłem. Idzie taki debil, a ja w tym czasie rzucę jeden czar, drugi czar, trzeci czar, czwarty czar i piąty czar, ne?
No.
I zobaczysz, ile mu zleci. I teraz na końcu taki mocniejszy. Już nie dobiegnę. Cała filozofia śmiesznych tych czarodziei, ne?
Ty, a teraz chodź ze mną, patrz.
Co?
Chodź, chodź.
No dobra, idź, on będzie go witał, kurde.
Patrz. A ja biorę, kurde, maczugę, walnę mu raz, walnę mu dwa, jeden skill, drugi skill, trzeci skill i leży. Ojej.
Kurde. W końcu go ubiłeś na 46. Nie no, ale zobacz, ja teraz biorę ten najpotężniejszy, ne?
No.
Mogłeś poczekać. On się chwilę robi. Gdzie jest jeszcze ten cuchnący głupek?
Ej, a co ty w ogóle masz za quest? Co ty masz zrobić?
Zabić te stworki, co właśnie mi go zabiłeś.
Wybacz.
Zobacz. Biorę, teraz wezmę te trzy najmocniejsze, ne?
No.
Kurde, kto mnie zabił? Jakiś typ mnie zabił z królestwa.
Okej.
Może, kurde.
Gdzie cię zabił?
No leżę teraz. Jest tam, biega.
Widzę go, biegnie.
Weź go zabij.
Dobra, czekaj. Najpierw ja cię uleczę. I zaraz za nim pobiegnę.
No to dzięki, ale weź go. Bo wziął mnie na skilla, ne? To kurde, dobra, dzięki. Potem to będę musiał to kupić.
Dobra, lecę do niego. Jest.
Będę musiał to kupić, żeby ciebie też ożywić. Co za frajer w ogóle.
Przedmiot znajduje się zbyt daleko.
O znowu.
No stój, penisie.
Dobra, ja dam tam, a ty go zabij, dobra?
On jest za szybki, nie dogonię go.
Jaki on ma level, frajer? No dobra, ja daję tam, pewnie misję ma frajer. A nie dam mu misji zrobić.
Chodź tu, penisie.
No spróbuj go zabić.
Za szybki jest.
A no to może wiesz, może tobie nic nie zrobi, dlatego ucieka. I koniec.
No chodź tu.
Kurde, jakby mi się chciało i bym zrobił EQ, to by mnie tak szybko nie uwalił.
Ale mnie wkurzają takie typy, kurde. Używają skilli i uciekają cały czas.
Napisz do niego.
A wyjebane mam w ciebie.
I boisz się? <laughs> Peszek. Kurde, misję nawet człowiek nie zrobi, bo jakiś frajer tam zbała jest. Dziwni są ci ludzie.
Biegnie za mną pedał.
No to chodź tutaj do nas, do tej siedziby, to już tam kurde nie pobiegnę. Zaraz ściągnę go parę osób i tyle.
A zajebał mnie.
Jednak dobry kozaczek.
Nie, po prostu zbiegł pedał. Go dogonić nie mogłem.
No to może ten, to by ten, może zwiadowca z dystansu.
Nie, to był ten strzelec, co to nim Szymon gra, co się podnieca.
No. Kurde, bo tacy wojownicy to mają przerąbane na tych dystansu, nie?
Myślę, że obelisk zamienia Dave'a w nieumarłych.
No tak.
Zanim ty dobiegniesz, już możesz połowę życia stracić. Albo lepiej, nie?
No. Dobra, kit, ja chyba będę kończył ten nagrywanie.
To ty... Muli, muli.
No, muli i kurde, nie chcę, żeby to było jakieś niesamowicie długie.
No, ja w ogóle też pójdę po te skilla i też będę mykać chyba z gry.
No, dobra. No to żegnamy się.
No, to ci pa.
Czekaj.
Dobranoc? Czy ty pierwszy mówisz? Ty pierwszy mówisz.
Poczekaj, bo ja teraz ciężko sapię i mi cycki skaczą. Dobra.
Ja nie wiem, z kim ja jestem?
Dobra, to tak. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, ja byłem Mucha i był ze mną.
Maciej?
Tak.
Wystarczy.
Tak.
<laughs> No dobra, dobrej nocy.
Do widzenia. Do widzenia, wszystkiego najlepszego. <laughs> Jedzcie warzywa.
I szczęśliwego nowego roku.
Jedzcie warzywa. Cześć.
Bądźcie dzielni. <laughs>
<laughs>
Jaka zabawa.